Cześć, nazywam się Piotr Libner i stoję właśnie przed najnowszą generacją koparko-ładowarek Caterpillar. Jest to następca 432 F2. Seria F2 była ceniona przez użytkowników za niezawodność, doskonałe parametry pracy oraz wygodę operatora. Wszystkie te cechy zostały przeniesione tutaj, a niektóre nawet poprawione. Za chwilę opowiem o nich w szczegółach. Witamy w całkowicie nowej kabinie. Najpierw trochę historii. Pierwsza koparka-ładowarka Caterpillar powstała w 1985 roku. Była to koparka-ładowarka serii A. W tamtych czasach nikomu nie śniło się, że koparko-ładowarki będą wyposażone w elektrohydrauliczne joysticki. Dzisiaj mamy XXI wiek i ta maszyna jest pierwszą koparko-ładowarką Caterpillara wyposażoną właśnie w takie rozwiązanie. Joysticki są integrowane w fotelu, służą do obsługi zarówno łyżki ładowarkowej, jak i łyżki koparkowej. Można jednocześnie sterować przodem, jak i tyłem maszyny. To rozwiązanie zostało sprawdzone na przestrzeni blisko 20 lat w większych kopalnianych maszynach, w ładowarkach, w koparkach, spycharkach oraz równiarkach. Dzięki elektrohydraulice możemy dostosować modulację hydrauliki oraz czułość joysticków, w zależności od tego, jakie są upodobania operatora. Możemy wyregulować jak w konsoli do gier, żeby joysticki reagowały szybko, wolno lub średnio, lub też modulację w zależności od trybu pracy. Modulacja może być zgrubna, dokładna lub normalna. Mamy też możliwość sterowania trybami pracy maszyny. Mamy tryb Eco, który oszczędza paliwo. Mamy tryb Standard, mamy tryb Standard Plus. W trybie Eco obroty ograniczone są do 1500 obrotów na minutę i ograniczony jest wydatek pompy. W trybie Standard przy tych samych obrotach 1500 obrotów na minutę mamy zwiększony wydatek pompy hydraulicznej. Natomiast w trybie Standard Plus zwiększone obroty silnika są do 2350 obrotów na minutę. Wszystkie te opcje możemy sobie łatwo sterować z tego oto panela. Jest on wyposażony w standardowym trybie w przyciski, natomiast jako opcja może być to też ekran dotykowy. Menu jest w języku polskim, bardzo proste i intuicyjne, żeby każdy mógł sobie wybrać swoje parametry pracy.
432 zostało wyposażone w nowy układ hydrauliczny o zwiększonym wydatku. W tej chwili to jest 187 litrów przy 250 barach, co jest najlepszym parametrami na rynku. Standardowo maszyna wyposażona jest w łyżkę 6 w 1 z widłami z rekinem o pojemności 1,03 m3. Wysokość podnoszenia to blisko 3,5 metra. Bardzo ważny parametr przy załadunku ciężarówek. Z przodu możemy również zastosować inne osprzęty, takie jak pług, zamiatarka. Jeżeli chodzi o silnik, mamy tutaj nową jednostkę Caterpillar C3.6. Jest to następca modelu C4.4. Ma on dokładnie te same parametry mocy i wykresu momentu obrotowego jak silnik C4.4, natomiast cechuje się zwiększoną efektywnością paliwową. Zauważyliśmy oszczędność na poziomie 10% w stosunku do poprzedniego silnika. Jest on wyposażony w układ DPF i AdBlue i spełnia najnowszą normę Stage 5. Układ AdBlue został przeniesiony tutaj z jednostki C7.1 i ten układ jest bardzo sprawdzony i mniej wrażliwy niż układ, który mieliśmy w koparce serii F2. Tyle teorii, a teraz przejdźmy do praktyki. Jedziemy zobaczyć, jak ta maszyna sprawuje się w pracy.
Bardzo przyjemna maszyna w pracy, ma wiele świetnych trybów, które się przydają podczas wykonywania wykopów przy mniejszym kanalizacji. Mamy tam tryb precyzyjny, który bardzo spowalnia maszynę i jest bardzo precyzyjna w ruchach. I mamy też tryb zgubny, który może nam nadgonić, że tak powiem, pracę, gdy nie musimy robić precyzyjnych ruchów, a bardziej zależy nam na szybkości.
Joysticki zamontowane w fotelu są bardzo funkcjonalne. Są zwarte przy operatorze. Wszystko jest pod kontrolą i myślę, że to jest duży plus w tej maszynie.
Maszyna dobrze pracuje, sprawdza się, widzę, w terenie, nadaje się do ciężkich prac idealnie.